Siemanko, tu znowu ja, Pedro Yolo, a dzisiaj jesteśmy znowu na tym samym serwerze z grami, replika, takie są Skywarsy. I co my tu mamy jeszcze? D-Wallsy bodajże, tak. Pójdziemy na Skywarsy, co prawda nie ma to jak ja, jest wszystko zlamię, ale zobaczymy, może kiedyś się coś uda. Sobie pochodzimy. O, dobra, wbiliśmy. Aha, taka mapka. Tak, ogólnie ja lamię Skywarsy, większość osób może już wiem, może nie, co tam ten gościu tam robił. Ale no... Słaby to jest, dobra, knockback, sharpness 1. To są golden stone. Co to jest? Stone 4, a to golden, naprawdę. Dobra. Ja sobie tam gdzieś tutaj. Cobblestone. To będzie lamienie. Jak stąd wyjść? O, ale to się zmieniło, bo wcześniej bodaj się tak nie było, dobra. No to, aha, nie można wskoczyć. Nie, no to też zarąbiście. A tego nie można zniszczyć. Tak będziemy czekać tutaj, aż nam się coś robi chyba. Czekajcie, mam pomysł. Okej. Będziemy się tak wspinać. Jak ktoś nie wie, jak postawiłem na skrzynce blok, to już mówię. Spacja i Shift 1. Wtedy... Aha, super. Wtedy możecie postawić na skrzynce na przykład, nie wiem, tabliczkę na drzwiach i tak dalej. Dobra, teraz sobie zmienimy, nie wiem, zagramy sobie, poczekajmy, aż się załaduje, na replika. Może w to coś wygramy, chociaż wątpię. I u nas jest, o, dobra, jest 7 nawet. Więc odcinki będą takie 5-10 minutowe właśnie. Bo chyba takie w miarę będą, wiecie, najlepsze. Bo tam dłuższych to zakładam, że też nie każdemu się chce oglądać. Ale napiszcie, czy lepsze są 5-6 minutowe, czy na przykład takie 15. Żebym też wiedział, czy wolicie na przykład, bo próbuję, będzie też solowa wersja, bez nikogo, będziemy tylko my. Ale coś mi szwankuje i nie chcę się, mam błędy w świecie, więc tak. Co, jesteśmy drudzy, what? Jakim cudem?
To chyba jakoś tak było. Aha, dobra. Dwa, dobra. Ktoś już wyszedł, ale super. Tak już tego nie wygramy. Mam wyciszone dźwięki w Minecrafcie. Tak, sprawdźmy, czy ktoś jeszcze nie. Włączymy sobie dźwięki. Options. Tak, ktoś już wygrał. Mhm. Tam ktoś. Tam gdzieś ktoś wygrał, tak. No nie, no super. O, ale fajna buźka. Ale błędy, lagi. Więc mówię, odcinków będzie trochę więcej. Już będą w miarę regularnie. Poszukamy właśnie też, spróbujemy coś nagrać z tego Battlefielda, ale Battlefield to będzie, odcinki będzie w weekend. W ten weekend możliwe, że już będzie. Zobaczymy. Od razu mówię, to będzie BF trójka. Tak, będzie trójka. Akurat mam, więc coś tam z niego nagramy. Tak. No, przegraliśmy. Tak więc, no przepraszam bardzo, że nam się nic nie udało wygrać. Mówię, szykujemy się do następnych serii, jak niedługo będzie, pewnie jakieś będą. Więc to by było tyle. No to do usłyszyska.